Po prawie 70 latach artyści gnieźnieńscy doczekali się wystawy, która zbiera ich działalność w jednym katalogu. Zaczątkiem do wernisażu Artyści Gnieźnieńscy XX wieku było odnalezienie katalogu z 1945 roku pod nazwą Wystawa Plastyków Gnieźnieńskich, w których przybliżone zostały sylwetki pięciu artystów.
Ona dotyczyła pięciu plastyków. To był Stefan Englert, Mieczysław Krywult, Florian Rachelski, Irena Scholz i Jerzy Tyszkiewicz. Byliśmy troszeczkę zdziwieni, ale z drugiej strony zafascynowani, bo część z tych osób nie była nam zupełnie znana, tak jak na przykład Florian Rachelski czy Irena Scholz. Dopiero po kilku kwerendach czy kilkunastu kwerendach, po większych poszukiwaniach okazało się, że są to postaci, które były dość znaczące w tym okresie, może poza Ireną Scholz, która zajmowała się tak zwaną sztuką stosowaną, czyli różnego rodzaju kilimami, kapami, serwetkami, natomiast pozostali byli wykształconymi artystami, plastykami tutaj w Gnieźnie. I to nas pobudziło do tego, żeby stworzyć wystawę, która będzie mówiła szerzej o plastykach gnieźnieńskich.
Podczas wystawy, której otwarcie odbyło się 25 listopada, udało się ostatecznie zgromadzić 150 prac 43 artystów, którzy ukończyli szkołę lub uczelnię plastyczną i urodzili się bądź byli trwale związani z Gnieznem.
Poszukiwania były owocne i mamy w tej chwili 52 plastyków, którzy związali się z Gnieznem zawodowo i albo też pochodzą z Gniezna. Nie jest to prawdopodobnie lista zamknięta. Można by było to jeszcze uzupełnić, dlatego że my interesowaliśmy się plastykami XX wieku, ale też troszeczkę przed i trochę po tym, czyli XXI wiek, czyli wszyscy ci, którzy się urodzili tutaj w tym mieście lub też, no niekoniecznie w mieście, ale zawodowo się związali z miastem. No myślę, że wystawa jest, co prawda nie jest to wystawa indywidualna, jest to grupowa, więc w związku z tym należało też ograniczyć ilość prac. Początkowo ograniczyliśmy do 5, ale w trakcie budowania tej całej ekspozycji niektórych prac jest więcej, niektórych mniej, ale granica polega na tym, że część tych artystów jest mniej znana, więc należało ich jakby szerzej potraktować.
Wystawa podzielona została na trzy zasadnicze części. Rozpoczyna ją postać Wincentego Krzymieniewskiego, który przez ponad 30 lat był nauczycielem w miejscowym gimnazjum i uczył nie tylko plastyki, ale także przekazywał wiedzę o XIX-wiecznej sztuce. Miał wpływ na drogę zawodową Wiktora Gosienieckiego, Wojciecha Podlaszewskiego, Stanisława Smoguleckiego i Tadeusza Walkowskiego, których prace stanowiły pierwszą i artystycznie najstarszą część wystawy. Druga dotyczy artystów plastyków, którzy wykształcili się po 1945 roku, a ostatnia skupia w sobie wykładowców Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu, których droga plastyczna zaczęła się w Gnieźnie.
My tych prac nie wartościujemy, dlatego że dla nas każdy z tych artystów jest szalenie ważny, szalenie istotny.
Aczkolwiek najdłużej pracuje w zawodzie Henryk Musiałowicz, bo w tej chwili, nie w tej chwili, 5 stycznia będzie 101 lat jego życia, a pracy twórczej ponad 70, więc to też coś znaczy.
Dziełem reprezentującym całą wystawę jest obraz Henryka Musiałowicza, który ma już za sobą 70 lat pracy twórczej.
Jest bardzo uznanym artystą plastykiem zarówno w Polsce, jak i na świecie. Jest też takim outsiderem, bo nigdzie się nie pcha na salony, tylko pracuje w ciszy. A praca jest z kolei zupełnie nieznaną jak dla nas, jest bardzo taką schematyczną i zupełnie dobrze się nadaje na logo.
Wystawę plastyków gnieźnieńskich XX wieku, którzy reprezentują sztukę różnego gatunku, można oglądać w Muzeum Początków Państwa Polskiego do końca marca 2015 roku.